Ulepszę sobie tylko ten młotek na T jeden. Znaczy zobaczymy, czy się ulepszy, bo się dzisiaj kupił, więc możemy spróbować zrobić. Mam jednego kora, tier loss sto procent. Ale nie mam tieru, nic co ja stracę. Stracę młotek pewnie. Dobra, to teraz. trzy, dwa, jeden. Ksiądzie. Jolo. Boom, mamy to. Successful. Huh. <laughs> sto dustów nie zostało skonsumowanych. Hmm, to znaczy, że możemy zrobić kolejny tier. Powtórka z rozrywki? Oby nie. Chodzi te dwa młotek teraz, uwaga. Mamy dwa młotki tej jedynki. Użyjemy sobie oczywiście korów, tym razem dwóch. Oby nie straciło przynajmniej tiera. <laughs> No. To mnie kosztuje dwadzieścia baniek już, także coraz drożej. Ach, może wejdzie. Ostatni raz spaliło, ostatnim razem. trzy, dwa, jeden. No nie, no nie gadaj, że jeszcze... To niezły tier loss, nie? pięćdziesiąt procent szansy. Odechciało mi się tego robić. Odechciało mi się już. Czyli jesteśmy w punkcie wyjścia. Dalej mamy młotek zerówkę, jedynkę, dwójkę, trójkę. Tylko trzydzieści baniek w plecy. Sobie wejdziecie, pójdziecie na południe, tu wskoczycie raz, dwa. Pójdziecie trochę do góry. I tutaj było pęknięcie na skałce. Gasharagot na sekurze. W sumie mamy jeszcze pół godziny, let's go. Nawet nie wiedziałem, że się ma szansę zrespić. <laughs> Lecimy, akurat na dwadzieścia minut roboty. Może zdążę dobiec. Uderzyć chociaż raz. Nie wiem, był jakiś komunikat? Że on... Nawet nie wiem, czy był, czy nie. Jak coś, to jebie. <laughs> Doom. O kurde. Doom jest tam, jak nie podchodźcie nawet. No, tu biegnie z nim, ale <laughs> dziabnie. Było już? Chyba było. Dobra, leczy się, czy się nie uleczy? Chyba padnie. Padł! <laughs> Hej, dobrze. Jest Nightmare Horn! Mamy dwa złota ogólnie, Nightmare Horna i Umbral Spellbooka, nie Master Spellbooka, zwykłego. Pięknie posypało kolor kolorowy loot po raz kolejny. To pewnie Spellbook kosztuje z jeden K K, coś takiego. Ale Nightmare Horn, no opłacało się przyjść, opłacało się tutaj podbiec. <laughs> Jak zwykle kolorowo, kolorowo, no. Jeszcze akurat miałem darmowego buścika, to sobie ustawiłem na niego. Poleciało trochę tych umbrali. Fajnie, fajnie. czternaście wystawiony. No ja wystawię za czternaście.
Sliverów mam... Ile? dwadzieścia dziewięć. Dobra, uda się, jeden wystarczy. Ej, pytanie do was, Patera, nie? Jak mam na przykład Lion Hammera, ludzie mi wszyscy zawsze piszą, żeby po co ja używam dwa, przecież nie stracę tiera. Ale czy jak stracę tiera, to znaczy stracę przedmiot? A tak to jest szansa, że go nie stracę? pięćdziesiąt procent? Słyszałem różne opinie, nie? Niektórzy twierdzą, że to jest tylko odnośnie tiera, że jeśli masz stierowane itemy, to nie stracisz tego tiera na drugim. E, druga opcja jest taka, że i tak się go używa, bo stracisz itemek, nie? Jeśli go nie użyjesz, że masz sto procent, że jak się sfailuje, to straci, a tak to masz pięćdziesiąt procent szansy, że ten itemek zostanie. I dlatego zawsze ja go używam tego drugiego, nie? Masz napisane tier loss, no ale jeśli nie masz, nie ma ci do czego cofnąć, to tracisz item, nie? Nawet zobaczmy na Tibia Wiki, że istnieje pięćdziesiąt procent szansy na powodzenie fuzji, a szansę tę można zwiększyć do sześćdziesięciu pięciu procent, wydając jeden Exalted Core. Gdy fuzja się nie powiedzie, domyślnie istnieje sto procent szansy, że jeden z przedmiotów zostanie zredukowany o jeden poziom lub zniszczony, jeśli jest to poziom zero. Ale można ją również zmniejszyć do pięćdziesięciu procent, używając Exalted Core'a w tym procesie, niezależnie od poprawy wskaźnika powodzenia. To jest informacja z Tibia Fandom, więc dosyć legitne źródło. Więc właśnie do wszystkich, którzy mnie się pytają, dlaczego to robię, także ta teoria jednak jest prawdziwa. Rzeczywiście, jeśli się po prostu nie uda, mamy, nie mamy tiera, no to jest szansa, że nie stracimy tego itema, więc zawsze warto tego cora sobie drugiego i tak, i tak wrzucić. Chodźmy stierować te itemki. Więc używamy dwóch korów, success rate, tier loss, kolejne osiem baniek, ostatnio farta nie ma, ale pierwszy zazwyczaj siadał. trzy, dwa, jeden. Jest. I tyle, nie ma bonusu, ale siadł, dobra, <laughs> jednego. Nie będę teraz kontynuował tego robienia, zrobimy sobie przerwę z robieniem, bo jak robiłem dwa pod rząd, to mi nie siadało. Zostawię go na razie w depot. I poszukam sobie fiendów, żeby zdobyć kory, bo dosyć drogie są. Ready? Ja coś taki, tacy zaspani chyba dzisiaj.
Tak nie zrobimy wszystkich.
Aha.
Aha, deduwa, deduwa, D D. Let's go back.
Co się stało?
I got back as well.
Co się stało?
Nie wiem.
Chodź, Kiskilu. Aha.
Nie wiem, co się stało.
Co jest?
Wracasz? Okej.
<laughs> Czy rage quit? Szybko poszło, no nic dawno bossów nie robił. Nie wiem, tacy wszyscy zas zaspani, zaspani, nic się nie dzieje nagle. Aha, padłem, no. <laughs> Okej. Dwa młotki, te jedynki. Połączymy w tę dwójkę, to znaczy spróbujemy połączyć. Ostatnie dwie próby skończyły się tragicznie. No cóż, ostatnio dużo tierowałem w ogóle. Mam wrażenie, że Dyntka Wideo będzie pełna tierowania. <laughs> Ale no trzeba, to trzeba. Musimy dotrzeć do tego te trzy tieru, a nawet te cztery. Uwaga, trzy, dwa, jeden, dwadzieścia milionów. Mamy to! W końcu drugi młotek. Kolejny młotek, znaczy na T dwa. Jest! Nie zjadło mi dwudziestu milionów!
Profit! O Jezu! Pierwszy raz chyba widzę taki napis. dwadzieścia baniek nie zostało skonsumowanych. Ho, ho! Prezent od bogów. Jest! A już ostatnio byłem załamany, nie? Ale bonusik. To na zachętę chyba. To na zachętę. To co, teraz trzeba będzie zbierać dusty i kolejne łączenie dwójek na trójkę. Kamień serca. Pomyślcie sobie, że na wyższych tierach też może coś takiego wejść, że ci nie, nie weźmie kasy. Można ładnie zaoszczędzić, więc to, że na przykład te młotki są na markecie, dokładnie takie, z takim tierem, a już nie ma, był za dwieście baniek akurat ostatnio, już nie ma. E, wiesz, wystawione dwieście baniek T trzy, można zrobić i taniej, ale można zrobić i drożej. Także... Jest ostatni. Weszło. O kurde. Koniec. Wbite są szaburaki czy aszkaraki. Prince'y. Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek je wbiję, bo to była taka dosyć trudna bestiarka. Teraz klepałem ją trzy godziny non-stop, żeby wbić, ile to było, sześćset pięćdziesiąt sztuk, coś takiego. No ale dwadzieścia pięć punktów za to weszło. Do tego weszły jeszcze lordy, yy, aszkaraki, bo nie miałem wbitych, czyli kolejne dwadzieścia pięć punktów. No i szaburaki Prince'y, szaburaki lordy i szaburaki te demony zwykłe, czyli czerwone. Widzicie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć bestiarek zrobionych przez Rapida. Tam jeszcze pobiłem trochę tych deeplingów, e, e, librarianów, ale no na tym zakończy chyba się mój Rapid ogólnie, jeśli chodzi o bestiarki. Przynajmniej mam to z głowy. Udało mi się też skończyć dzisiaj sporo bossów, bo jednocześnie skończyłem Arbazilota sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Skończyliśmy smoki wszystkie z First Dragona. E, też to dzisiaj właśnie zrobiłem rano, było też sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Mega Magmoid, e, też udało mi się go dokończyć, gdzie czekałem na boostera, się nie doczekałem, więc sam zrobiłem. I Reality Quake z Goldów, e, Portal z Fargą została jeszcze e, Zao. E, no i tak jeszcze Ksenia to z takich ostatnich Nemezisów, która się ukończyła, więc kolejny Nemezis też z bani. Na ten moment mam też punktów e, do Bostiary, ponad dziewiętnaście tysięcy, dziewiętnaście tysięcy dwieście dwadzieścia pięć, także sporo punktów też wpadło elegancko. Ja się kręcę. Ej, dobra, bo mnie kusi normalnie. Ostatnio dużo, dużo tieruję, a uzbierało mi się sto tier pointsów. Musimy chyba zrobić kolejny krok. Już nie ma odwrotu. W tym momencie, w którym jesteśmy, już nie ma odwrotu. Dwójka i dwójka. Dwa młotki. Te dwa. Czas połączyć na te trzy. Ile mnie to będzie kosztować? Uwaga, mamy młotki. czterdzieści baniek. Ostatnio jak robiłem na tę dwójkę, to mi zwróciło dwadzieścia milionów. Liczę, że teraz też nie pobierze pieniędzy. W ogóle nie no, ja liczę, że mi po prostu zrobi, że się nie sfejluje. Na te trzy. Trzy, dwa, jeden. Bogowie tibijscy! Aaaa! Dlaczego? Dlaczego? Nie straciłem tiera, dobrze, no ale dałem do tego kora, nie? Ale tyle? Nie ma kolejnego bonusu? Ała, czterdzieści milionów! <laughs> Nie! No nie jest to tania zabawa, nie? Ała. No to co no? Jeszcze mi zostało trochę kasy na, jedno, na jedną próbę. <laughs> Ha, gratulacje czy na pocieszenie? Niestety, na pocieszenie. I tak się cieszę, że nie spadł mi młotek na T jeden, bo bym musiał znowu powtarzać wszystko od nowa. Ale zdecydowanie za drogo to wychodzi, a to jeszcze nie koniec drogi. Dustowalny. O jest, frazel mam dwa dusty. Powinno wystarczyć. sto jeden mamy, dobra jest. Teraz musisz powiedzieć, że na nic nie liczysz. Ja już wiem, że sfejluję. To tak musimy tak nagadać, nie? Ja już wiem, że sfejluję. Po prostu idę to przepalić dla widza. A wiadomo, że nie wyjdzie. A tibijscy bogowie, dobra, tak wiadomo, to jesz, nie masz. Dobra, idziemy tierować. Łatwo się ogląda filmiki z otwierania gemów, a potem i sam otwieraj. Dokładnie. Ja sam teraz rozkminiam, czy ja rzeczywiście dobrze robię, że po prostu się bawię w to tierowanie tych butów. To jest mały bonus, a za tą kasę, którą przepaliłem już i którą jeszcze przepalę, mógłbym sobie po prostu wybrać, kupić albo scrolla na punkty dookoła umiejętności, albo zwyczajnie te gemy sobie dodać i to zostanie ze mną na zawsze, nie? Te punkty w kole się odblokują i tak dalej, więc nie wiem, czy to nie było lepszym, lepszym wyjściem na inwestycje tych pieniędzy. Ale no, już zaczęliśmy, to trzeba <laughs> skończyć. Ja nie mam kora jeszcze, wygenerujmy jeden core. Młotki na tę trójkę. Już dzisiaj jeden fail był. Ała. No dobra, nie ma co przedłużać. Trzymajcie kciuki. Trzy, dwa, jeden. Nie patrzę. Nie patrzę. Wy już wiecie. Dobra, patrzę. Siadło! <laughs> Jest, no dobra. Ale może jakiś bonus? Proszę bonus? Nic. Zrobienie tej, tej trójki było zbyt drogie ogólnie. Patrzcie, ten młotek. Jakby nie patrzeć. Teraz wydałem osiemdziesiąt K K. Wcześniej wydałem trzy razy dwadzieścia, ale dwadzieścia zwróciło chyba, tak? To było czterdzieści, to już jest sto dwadzieścia. Kilka jedynek. No wyszłoby mnie to jakieś sto osiemdziesiąt, dwieście K K, coś takiego, ten młotek T trzy. Około dwieście baniek. Mam już dwa młotki T trzy. Zostało mi teraz tierowanie tylko na młotek T cztery. Jak się uda, to prosta droga, żeby przenieść to na buty. Na razie zbieramy fundusze. Może coś wypadnie z bossów. E, nawet nikt tego nie bije, to ja bym mógł sobie tu zrobić parę klat. To jest spot teoretycznie pod profit, więc może coś zarobię. A musimy odrabiać teraz profit. Cześć Rokczok, donate w depot leży, mówisz? No to jak skończę hunta, to sprawdzę skrytkę pocztową. <laughs> Skrytkę pocztę. Chociaż z drugiej strony to, to depo jest na miejscu, więc mogę podlecieć, zobaczyć. Cześć, dzięki za super streamy, oby tak dalej, mistrzu. Proszę o imbu plus mały donate, wierny widz. <laughs> Ja pierdolę. No, przepraszam za, za, za ja pier... no, za przekleństwo, ale... Nie no, to w takim wypadku ja normalnie nie robię imbu na, na parcel, ale w takim wypadku zrobię wyjątek. <laughs> Ja cię kręcę. Kurde, toś teraz mnie zaskoczył, powiem ci. Patrzcie, ile pieniędzy tu jest. <laughs> Co jest? Obiecuję, że wszystko to przeznaczę na tierowanko, bo tak, czeka nas jeszcze tierowanko. Piąteczka, dziękuję bardzo, Rokczok. Dziękuję bardzo, już ci zrobię imbu. Cały plecak cashu normalnie wypełniony aż po brzegi. Sprzedajny streamer, no a jak? No sprzedał się niestety, no. Także jak ktoś chce imbu na, pa na parcel, to tylko z takim dodatkiem, nie? <laughs> A kasy na imbu nie wysłał? A to nie, to nie robimy. <laughs> Jak kasy na imbu nie wysłał. Nie no, robimy, robimy.